Yy, dobrze, w takim razie u mnie, Pawle, poszło.
Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paweł, dziś ze mną jest Skie.
Siema.
I dzisiaj, moi drodzy, robimy bardzo ważną rzecz.
Tak.
Właśnie na kamerce na F C, zaraz wam pokażę, jest ustawiony tutaj, że tak powiem, kilka radiowozów i jest przejazd. Będzie tędy jechał V I P.
Przejazd przez całe miasto.
Tak, będzie jechał...
To ja, gwiazda, gwiazda rocka.
Tak, będzie jechał V I P i trzeba go zlikwidować. Dokładnie.
Ponieważ Paweł jest moim psychofanem i musi mnie dorwać.
Tak jest, więc proszę bardzo, mamy po kilka różnych pojazdów i będziemy się nawzajem eliminować.
<laughs> Tak.
Znaczy będziemy próbować przynajmniej.
Na, pocz- na początku jedziemy yy, małym pojazdem, później ta cabrio, później bierzemy już limuzynę, a później zobaczycie.
Cabrio. Tak jest. Dobra, dawaj.
To co? To ja powoli sobie wyjeżdżam.
No startuj, start, startuj, startuj.
Mogę, mogę witać moich widzów, już mogę ręce podnosić do góry. Dzień dobry, moi drodzy. O, ej, coś mi tutaj przed, poleciało przed oczami. A tu jesteś, o nie! <laughs>
<laughs> Jakiś powolny ten pojazd masz.
No przecież wolno mieliśmy jechać. I oczywiście jedziemy właśnie w miarę wolno, staramy się, że tak powiem, bo to poka- pokazowy przejazd jest.
Tak, tak, oczywiście. Pokazowy przejazd.
Chociaż, chociaż to jest bardziej... Kurde. <laughs> O nie. Koło mi urwał.
O, nie dojedziesz!
A. Zostaw, zostaw mnie.
Stać?
Zostaw mnie z wyrolu.
O, snajper! <laughs> Masz snajpera.
Ej, koło mi urwało. O nie!
Dobrze. V I P zlikwidowany.
Niedobrze, niedobrze.
Proszę bardzo.
To było...
Dobra, czyli punkt, punkt dla mnie.
Tak, punkt dla ciebie jest ewidentnie.
A fajne autko miałeś takie, muszę ci powiedzieć.
Yy, takie w stylu Berberta mniej więcej.
Nawet.
On takim na tym jeździ.
<laughs> W stylu Berta. On na co dzień takim jeździ.
Na co dzień, tak, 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 tak.
No ale pocisnął. Dobra, teraz ja, tak?
Yy, tak, teraz ty, ja się właśnie ustawiam już. Ja się właśnie ustawiam, zmieniam sobie rangę na, na to.
Dobra, ty się ustawiaj, ja już też biorę. Ustaliliśmy, zaczęli, że zaczynamy właśnie od kabrioletów. Cóż, po, cóż poradzić?
Tak, żeby było w miarę, w miarę łatwo i tak dalej, nie?
Tak, dokładnie. Dobra, mogę startować.
Czekaj sekundkę. Dobra, startuj.
Dobra. Także V I P właśnie...
Oczywiście z mo...
V I P wyjeżdża.
Oczywiście w, oczywiście w, w opisie macie link do mojego kanału, żebyście zobaczyć moją perspektywę.
No. I co tu się coś mi wypadło? Co to ma być? Halo?
Ale to jest easy, Paweł.
Halo?
Ale ty, ale ty powoli jedziesz.
<laughs> Stary, to auto się rozpada.
Rozpada się, co?
No ja właśnie nie wiem, co się dzieje, słuchaj. Naprawdę, ja tu jadę, macham, macham do fanów, a tutaj normalnie drzwi mi odpadają.
Ono się bio, biodegraduje, de, degraduje. <laughs> Jakieś klocki, klocki odpadają z niego.
Drzwi mi odpadają. Ło!
<laughs> O, wypadł z samochodu aż. Ej, czemu ty z bronią jechałeś? Od kiedy Gwiazda Rocka, Gwiazda Rocka z bronią jeździ?
No nie chcę się...
On zawsze, kiedy ma psychofano.
<laughs>
Dobra, okej, no cóż, to było szybkie. No ale wiecie, cabrio, no to...
Tak, to cabrio to logiczne, tak, no to wiadomo.
Patrz, a to auto jeszcze tak jedzie do przodu, do tyłu.
On dalej chce jeszcze jechać, wiesz?
Ono chce dalej jeszcze jechać, dokładnie.
E, dobra, teraz bierzemy inne autko.
Tak, teraz y, pora na y, Skie. Czekaj, jeszcze nie wyjeżdżaj.
Dobra, czekaj, właśnie sobie
Ja, tylko się, ja się tylko gdzieś, ja się tylko gdzieś fajnie ustawię.
wybieram sobie autko.
Dobra.
Może na początek jakąś taką małą limuzynkę byśmy wzięli. Tą wezmę.
Nie, nie, najpierw zwykłe jeszcze jakieś autko, myślałem.
A zwy, zwykłe, to ja mam, mam, mam fajne zwykłe. Mam fajne zwykłe.
Jakieś zwykłe autko, tak. Normalne, a później jakaś limuzyna, wiesz, taki ten.
To jest, moi drodzy, Papa Mobil. Ej, on się złamał pode mną już. <laughs> Co? O, teraz jedzie. Dobra, to jadę, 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 jadę.
Za gruby jesteś po prostu, taka prawda. Tak, jedziesz już dobrze.
Nie, czekaj, to auto się złamało znowu. Czyli...
No nie, no jak mogłeś tak...
Auto, auto się pod moim ciężarem złamało po prostu.
No wziąłeś po prostu auto zła mas.
Zła... Co?
<laughs> No tak.
Dobra, więc teraz bierzemy y, auto godne gwiazdy rocka. Jestem gwiazdą rocka, oczywiście i jedziemy.
Tak? Dobra. Gwiazda, gwiazda rocka.
Bedrocka gwiazda, tak. Gwiazda... Ej, gdzie do mnie strze-, Gdzie do... Co ty, co ty? Ej, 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 panie kolego, panie kolego, przestań pan strzelać.
Oh! Proszę bardzo.
Gdzie ty byłeś? Ja ciebie nie widziałem.
Nie interesuj się.
To jest wprawny snajper.
Ale żyjesz?
Na... No oczywiście, że tak, dalej jadę. O Jezu! Nie! Nie, zostaw moje auto, takie ładne auto, zostaw to!
O! Ja się tak pobawię trochę, wezmę cię zdemontuję, wiesz, trochę bardziej.
Paweł! Zdemontuję cię. Zostaw moje auto. O, widzowie, dzień dobry. Silnik mi... Urwałeś mi silnik! O nie! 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 W tłum!
I, zatrzy- I zatrzymał się.
W, w tłum! W tłum! W tłum! O nie, kurde.
<laughs> Autko ciśnie dalej. Tak, normalnie parodia.
O nie.
A czemu ty wziąłeś auto różowej siły?
No bo to był ten ogólnie.
No wiesz, on normalnie wziął i buchnął auto naszych tych ziomków.
Postanowiłem...
No, a ty to auto usuniesz, czy co?
Nieprawda. Właśnie już czekaj, szukam go. Tu jesteś, o dobra.
O.
Bo szukałem swojego auta, wiesz?
Dobra, to teraz ja biorę kolejne auto.
Tylko ja muszę tutaj wsiąść sobie.
Zwykły samochodzik, tylko on nie miał być cabrio, no ale dobra. Znaczy nie musiał być cabrio, a może teraz...
Tylko że mój się akurat złamał, także musiałem wziąć inne auto.
Dobra, rozumiem, rozumiem.
Dobra, czekaj na dach już ogólnie. Już się gdzieś ustawiam.
Okej.
Myślę, że tutaj się ustawimy, o, w tym miejscu.
O, cyk, cyk. <clears throat> Dobra.
W tym miejscu myślę będzie spoko. Paweł...
Ogólnie kwestia jest taka.
Jaka?
Zobaczysz.
Co wymyśliłeś?
Mogę startować? Mogę już jechać, czy nie?
Tak, jestem gotowy oczywiście, jestem gotowy.
Dobra, no więc wiesz, moje auto jest w naprawie, moja limuzyna jest w naprawie.
Co ty wziąłeś? <laughs> Co?
Więc wziąłem taksówkę.
<laughs> Oj, twoja tak... Oj, dostałeś.
O!
Szybę ci urwałem.
Nie ży- już nie żyję, wiesz o tym?
Już nie żyjesz?
Tak, no mi trafiłeś w głowę.
O nie, no to, czyli...
I stary, patrz, patrz jakie padaki dostałem tam w środku. Normalnie zdenerwowałem się chyba przez chwilę.
A faktycznie.
Teraz nie żyjesz u mnie dopiero.
No nie.
Czyli, moi drodzy, taksówką się nie jeździ, nie unika się snajpera.
No nie.
Taksówka jest zbyt słaba.
Tak, taksówki są jednak zbyt słabe się okazuje. Cóż poradzić.
Dobra.
No dobra, no to...
W takim razie teraz trzeba będzie celować bardziej w opony, żeby go spowolnić, a później go wykończyć dopiero.
No ja właśnie tak robiłem, celowałem ci w opony.
To weź jeszcze jedną, to weź jeszcze jedną. Dawaj jeszcze raz.
Jeszcze raz jechać?
Tak, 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 tak.
Dobra, okej. Ja celowałem w opony właśnie ten, wiesz, i dopiero na koniec, wiesz, zdemontowałem ci auto, zepsułem całkowicie.
No bo ja chciałem, wiesz, ogólnie, żeby wygrać, nie? Tu chodzi o zawody.
O, ty już na wygraną, nie, pieniądze, pieniądze.
Zawsze, zawsze wy... <laughs> Zawsze wy...
Taka prawda.
Słuchaj, zlecenie kosztuje, tak?
No.
I coś zapłacił za to.
<laughs> Dobra, wyjeżdżam w takim razie.
<laughs> Ktoś musi zapłacić. O, jedzie.
Zobaczymy, ile auto wytrzyma, nie? No.
Ja myślę, że niewiele, wiesz? Dobra.
<laughs> O, jak normalnie kuloodporny mam wrażenie.
No, takie kurde, powiem ci, przygotowałeś się.
<laughs> Oprócz szyby, oprócz szyby.
Przygotowałeś się na pewno.
<laughs> Dobra, już, już.
Dobra, przeład- przeładowane.
Dobra, już śmigam. Ej, chyba mi opona z tyłu pękła.
Żeby tylko opona. O, silnik ci wypadł.
Eee, tak, to jest chyba brak silnika.
Jak mi przykro. Jeszcze masz szansę uciekać.
Moi fani!
<laughs> Do fanów biegnij tak.
Ratujcie mnie! O!
Oj. <laughs> Fani ci nie pomogli w tym przypadku.
No, no cóż, zdarza się. Dobra, w takim razie już usuwam ten pojazd.
<laughs> Dobra. A ja wybieram dla siebie teraz jakąś limuzynkę.
Czekaj, o. Dobra, wybierz sobie jakąś limuzynkę. Czekaj, zaraz znajdę tylko jakąś miejscóweczkę, z której mógłbym cię fajnie po postrzelać.
Powiem ci, że teraz będzie ci ciężko, ponieważ ona jest bardzo mocno obudowana.
Tak? Aha, dobra, okej.
Wydaje mi się, że teraz będzie ci dużo ciężej strzelić do mnie, ale zobaczymy.
Dobra, no to gotowy jestem.
Ja tylko sobie włączę światełka jeszcze na niej, ładnie, żeby wyglądało. O, mam światełka, to ja już jadę.
Dobrze, dobrze.
To ja startuję. O Jezu. A tam jesteś, już się widzę. A, tego tak łatwo nie rozstrzelisz. A jednak może, jednak może.
Ah!
Ej, w ogóle wystaje mi lufa przez ten, przez drzwi, to chyba źle, co?
Nic się nie przejmuj.
<laughs> Fani tego nie widzą.
Nie jest źle.
Chyba to gdzie, jest, gdzie ta ofiara jest? Tam jesteś, widzę cię. O nie, oponę mi trafiłeś. Drugą oponę! O nie!
Ah!
Nie, nie, nie mogę skręcać w ogóle.
Czy on się zatrzymał?
Nie, bo ja próbuję skręcić, ale nie mogę teraz skręcić. O nie. Ej, przebiłeś mi opony wszystkie!
Patrz. Widzisz? I teraz próbuję, zobaczymy, czy cię rozstrzelam.
O. No to próbuj. Ej, no mocno, mocno jest chroniony.
No bo nie mo... Ej, bardzo mocno jest chroniony.
Tylko opony były słabe, ale reszta widzę bardzo fajna ogólnie. Fajne auto.
No nie, patrz, ty normalnie, patrz, nie mogę się przebić do ciebie.
<laughs>
No nie no, wsiadaj do środka, wsiadaj do środka!
Run! Run! Kurde.
Wsiadaj do środka, bo to jest test wytrzymałości. Dobra, załóżmy, że w lesie był jeszcze snajper.
Pick up, pick up. <laughs> W lesie był... Co?
A faktycznie, przygotowani byli.
To... Widzisz, no nie, no było różnych, ale chyba tutaj teraz cię trafiam chyba.
Nie, nie trafiasz mnie w ogóle. O, teraz trafiłeś. Teraz niestety trafiłeś.
Dobrze. Czyli przez tą szybkę można trafić, ale ogólnie no byłoby bardzo ciężko.
Tak.
Gdybym nie przebił opon, to prawdopodobnie byś dojechał, dojechałbyś do samego końca.
W sensie dobre auto. Tak, myślę, że dojechałbym spokojnie, no.
No nie? Dobra, okej. Przeładowuję w takim razie i już idę po swoją brykę.
Dobra, a ja się ustawiam.
Dobra, idź się ustaw. Proszę bardzo, poczekaj, już tutaj wybieram sobie mój pojazd normalnie. Czym to ja mógłbym pojechać?
Czym to mógłbyś zginąć?
No dobra. <laughs> W czym mógłbym zginąć? E, dobra, wiesz co, ja wezmę sobie może... O.
Czyli pamiętajcie, moi drodzy, że nie jeździmy taksówką, bo szybko, szybko napada, niestety.
Tak jest.
Nie wybieramy cabrio na, na podróże ze snajperem. Bo to też źle, źle się kończy później.
Dokładnie. Dobra, jestem gotowy. Mogę startować?
No to ja, sobie, ja, ja czekam, ja czekam, no. Ja na ciebie czekam.
Dobra.
Pokaż, pokaż swoją siłę. Co ty wziąłeś?
Rolls Royce.
O kurde.
Tylko taki wydłużony taki. Oj.
O, jak mi przykro. I druga oponka. Już nigdzie nie pojedziesz.
Nie mogę skręcać! <laughs>
<laughs> To daj, daj go na nowo jeszcze raz. Bo to fajne auto.
O nie.
Daj go na nowo, dawaj, dawaj kontrol R i jedziemy jeszcze raz.
Dobra, poczekaj.
Jedź dalej, bo to fajne auto w sumie jest.
Pyk, pyk, pyk.
Ja ci ostrzelę, lusterko ci odstrzeliłem.
Dobra, <laughs> lusterko.
Spróbuję ci zdemontować dach cały.
Jak zdemontować dach? No wiesz ty co? Ty łobuzie.
Dobra, jesteś tutaj, widzę.
Dobra, jestem, jestem oczywiście.
Albo ci rozwalimy... O, światełko ci zepsułem. Jedno światełko, drugie światełko. Czy uda mi się, czy uda mi się wyjąć ci silnik?
Dobrze, dobrze.
Zobaczmy.
Dzień dobry, dzień dobry państwu, dzień dobry.
No, dawaj, padnij!
<laughs> Ej, coś mi sterczy w ogóle.
Co ci, co ci robi?
Coś mi sterczy z silnika, jakaś blacha.
<laughs> Dobra, przygotowany, dawaj dalej. Dobra, trzeba cię spowolić jednak już troszeczkę, bo już za, za szybko jedziesz.
Ach. Co spowolni? <gasps> Przebił mi opony.
O, dobra. Bo już byłeś zbyt blisko końca, także trzeba było to jakoś, wiesz.
Fani, przesuńcie się, bo nie mogę skręcać!
Nie fanów, nie fanów! Paweł!
<laughs>
Jak możesz? Gdzie ty w ogóle jesteś?
O! Zaraz dojadę.
Nigdzie nie dojedziesz.
Ach. Ej, ale odporne to.
No właśnie widzę, że mega odporne.
<laughs> Już mi z wyrzutni strzela.
No bo za blisko jesteś.
Wow. Nieźle, nieźle.
Teraz musisz do, do budynku dojść jeszcze, pamiętaj. <laughs>
Ja chwilę poczekam.
Niech się wystrzela. Ej, jakie to jest odporne w ogóle.
Niech mnie, niech mnie wystrzela trochę. No nie? Ustaliliśmy, że możemy wystrzelać R P G-ami, jak jesteśmy już pod budynkiem.
O, o, o. Na samym końcu. Na samym końcu, tak.
Na sam końcu, no nie?
Ej, no bez... O, chyba teraz już dalej nie pojedziesz. Chyba wysadziłem ci silnik.
No i tak jestem na miejscu, nie chciałem jechać.
Gdzieś dalej jechać. Ej, silnik ci wyskoczył, jak fajnie.
No cóż.
Ej, no ty jeszcze dalej żyjesz?
Dobra. Bo to płonie.
A ty tam jesteś. <laughs>
<laughs> O, ty prosiaczku normalnie jeden.
No bo wyskoczyłeś z tego auta, trzeba było cię zlikwidować.
Dobra, idę w takim razie już wyrzucić auteo.
Dobra, spoko.
Czekaj.
A ja biorę kolejne. Y, teraz weźmy...
Eee, czekaj, gdzie tu jest? Chyba tak się nie zrobi.
Teraz może to weźmy. Czy ono się w ogóle zmieści tutaj?
Okej, dobra. Pyk.
Zmieściło się, dobra.
Dobra, poczekaj.
<laughs> Tylko, tylko czy ja tym wykręcę w ogóle?
E, już teraz chwilę. Sekunda, sekunda, sekunda.
Dobra, spoko, spoko, ja jestem gotowy.
Muszę tylko znaleźć e, miejscówę jakąś. O! Dobra, gotowy.
Dobra, to ja jadę.
Sobie stawiam teraz wyzwania coraz takie, wiesz.
Ja cię kręcę. Czekaj, bo ja muszę dwa razy kręcić, wiesz? Bo to auto jest zbyt... O nie, widziałem cię już. Wiem, gdzie jesteś. Czekaj, bo ja wyjeżdżam.
<laughs>
<laughs> Bo to auto...
Wiesz co, ja sobie, ja sobie trochę bliżej chyba podteguję się.
To auto się nie kończy, wiesz? To jest dopiero...
Ale co ono takie ma... Jakie ono malutkie jest?
To jest limuzyna na miarę, na miarę gwiazdy rocka, wiesz?
Ale ono jest strasznie malutkie takie.
No jest, jest, jest. I bardzo wolne, strasznie wolne.
Malutkie, ale długie, nie?
No długie. Spróbuj przepołowić, zobaczymy, czy się uda.
<laughs> Dobra.
Jak ono się na, na boki buja. Czy ty mi rozwaliłeś z tyłu oponę już?
Nie wiem.
Nie, chyba nie, a tak się lekko przechyliło to auto. O nie.
O, ty chodź tu.
Gdzie ty jesteś? Tam jesteś.
Ja też mam taką długą limuzynę.
Ja mam jeszcze jedną taką podobną, wiesz?
Zobaczysz.
Uniki robimy...
Tylko ja mam taką, wiesz, co naprawdę jest duża.
Aha.
<laughs> A ty masz normalnie taką maluczką.
Ma, aha, maluczką, aha. To jest maluczka, o kurde.
No ej, zobacz, ty masz normalnie... Wiesz, ile limuzyn wejdzie na jeden pas? Zobacz.
<laughs>
Stary, to jest taka... To jest jakiś... To jest taśma, czy co?
No pewnie. O, fani!
O, ty.
Dzień dobry, fani, witam was serdecznie, jestem tutaj, ktoś do mnie strzela, pomocy, ratunku. Gdzie ty jesteś? U góry jesteś, dobra. Kręcimy!
Ej, to normalnie, ale to jest kuloodporne strasznie.
Kręcimy, no bo to jest limuzyna na miarę, wiesz. O nie.
O nie, muszę przeładować.
Nie, dawaj, mamy szansę, mamy szansę, mamy szansę. Jeszcze jedna prosta, jedna prosta.
Ty, co to z tymi oponami się dzieje?
Jedna prosta jeszcze.
Ech.
O nie, dawaj, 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 jedziesz, jedziesz, jedziesz. Wrzuć, wrzuć dwójkę, wrzuć dwójkę.
Przeładowanko.
No dwójkę wrzuć!
Przeładowanko.
Dawaj, jedź, jedź. Dwójeczka, dwójeczka, dawaj dwójeczkę, dawaj dwójeczkę.
O! Ty, bo zacznę strzelać do fanów zaraz normalnie.
<laughs> Zostaw moich fanów, ty i tak, i tak potrąciłeś w tym miejscu już ich.
<laughs>
O nie! Tu widzę gru grubo jedziesz już teraz.
Wypadł stamtąd, no. No oczywiście, że tak. Ty, nie da się...
Nie!
Ej, tego się nie da przepołowić nawet.
Ej, trafiłeś mi silnik, nie mogę jechać.
Patrz. O, coś wybuchło.
Ej, maska mi... Odpadł mi silnik.
<laughs> Dach ci... Dach ci odpadł.
A też faktycznie. O nie!
O, o chłopie.
Uciekamy!
No nie, trafił mnie.
Dobrze. V I P zlikwidowany.
Nie, ale, ale to była dosyć mocna maszyna, jestem zdziwiony, powiem ci szczerze.
Proszę bardzo. Tak, no. Dobra, usuń ją.
Ja już lecę, lecę.
W takim razie.
Pick up, driver, custom. Click to remove. Dobra, mamy to.
Dobra, teraz ja biorę. Teraz idę ten, ustaw się.
Lecę, lecę. O nie, spadłem.
Dobra, ja w takim razie biorę limuzynę, która jest też długą limuzyną.
Limo, limo. Dobra.
Tylko ja się od razu ustawię tak, żebym mógł, wiesz, wystartować, bo...
A, tylko ja sobie ten. Ja sobie zmienię brońkę na snajperkę.
Tak jest.
Dawaj mi snajperę.
A ja też sobie, ja sobie zmienię też chyba na snajperkę. O, dobra. Gotowy?
Czemu ty na snajperkę? Czemu, czemu ty chcesz do mnie strzelać? Dobra, oczywiście, że tak, cały czas, całe życie.
Gotowy czy nie?
Czekam na ciebie.
Dobra. Uwaga, też długa, patrz na to.
<laughs> O nie, o nie, co ty masz z tyłu w ogóle?
<laughs>
Dobra, spróbujmy, spróbujmy. Ty już tam wjechałeś? Boże, jak to, jak to szybko poszło.
Dobra. Kurczę, ale to jest mega długa limuzyna, no nie?
Dobra, jestem na, na drugim miejscu. Dobra, jedno kółko zlikwidowane.
Dzień dobry.
Zatrzymać się, stać w imieniu bezprawia!
Jakie bezprawie? Ja ci zaraz dam bezprawie, typie.
Jak ty w ogóle tym jeździsz tutaj? Weź to zatrzymaj w ogóle.
No to...
To jest w ogóle kuloodporne, totalnie kuloodporne.
<laughs> No twoje też było kuloodporne. Była jedna, jedna wielka płyta była.
Nieprawda, moje było...
Ja muszę tak bardziej do lewej pojechać, bo wiesz, nie, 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 nie zegnę się po prostu.
Nie wiedziesz w ogóle. O, jesteś.
No nie? O nie!
O, nie, nie zmieściłeś się. Jak mi przykro. Ej, no nie mogę tego auta rozwalić.
<laughs> Dobra, pięknie. Patrz, co tu się dzieje.
Dobra, trze- trzeba zmienić.
Dobra, jedziemy. Cześć, fani, siema, siema.
Trzeba podejście zmienić.
O ty! Kurwa, ej.
Ole mu sypnąłem. Dobra, trzeba to jakoś roz, roz, rozłożyć na części. Przepołowimy ją, przepołowimy ją. Gdzie idziesz? Nie trafiłem!
Nie! Wpuść!
Nie!
Wpuśćcie mnie!
Zam zamknęli drzwi, zamknęli drzwi, jej!
Wpuśćcie mnie szybko!
Dobra. Ale to wytrzymałe było, powiem ci szczerze.
Okej. Nie, ale spoko. Zobacz, tam z tyłu basen jest w ogóle.
Właśnie widzę basen, no. Czekaj, czy do, do...
Nie? Basen, basen w tym aucie jest.
Czekaj, skoczę do basenu. Eee, Geronimo!
Uuu!
Ej, prawie mi się udało.
No.
Patrz, w, basen, w basenie jestem.
No wiesz, wiesz ty co?
<laughs>
Dobra. Czekaj, gdzie tu jest teraz?
Spoko.
E, siedzisko.
To było całkiem spoko auto, nawet powiem ci szczerze.
Tu jest, dobra.
Taki trochę autobus.
I dalej jeździ.
I dalej jeszcze jeździ właśnie, nie?
I jest szybki.
To jest w ogóle ciekawe.
Zobacz.
Ciekawe. Fajne auto, to mi się podobało.
No nie? Dobra, teraz twoja, teraz twoja kolej.
Tak, teraz moja kolej.
Dobra, weź sobie kolejne auto. Jakie tam masz?
E, ja teraz wezmę chyba sobie... E, będziemy jeszcze robić jeszcze jedną rundkę, będziemy, nie?
Tak, będziemy jeszcze robić jeszcze jedną rundkę, oczywiście, że tak.
Dobra, czyli biorę to. Biorę sobie to.
To jest też z basenem, powiem ci szczerze.
No, dawaj.
Tylko czy ja mogę włączyć światełka?
Zobaczymy.
Mogę światełka. O, jakie światełka mam fajne. Cudownie, dobra, to jadę. Czy on się zmieści?
Już?
Jadę, jadę. O, o, coś tu leci koło mnie. Skąd ty strzelasz? Gdzie ty się ustanowiłeś?
Co ty? Halo? Halo? Co to za vipy tam jeżdżą?
Gdzie ty w ogóle jesteś?
Ej, nie interes...
Nawet cię nie widziałem.
Nie interesuj się.
Ale musisz powiedzieć, gdzie strzela, skąd strzelasz, ja muszę wiedzieć, wiesz?
<laughs> Nie, nie, musisz, musisz wiedzieć?
<laughs> Każdy normalny snajper wysyła es em es a temu celowi.
Nieprawda.
Ej, skąd ty, skąd ty do mnie walisz?
Ah!
A tu u góry jesteś, dobra, u góry jesteś.
Dobra. Ej, bo widzisz fanów, o nie!
Łooo!
<laughs> Jakich pozamiatał! <laughs> Teraz na wstecznym. No nie mogę, no!
<laughs>
No panie! O ty normalnie taki żeś jest?
Bo się ustawiły sieroty w ogóle w takim miejscu.
Ja ci dam sieroty zaraz. No teraz już sieroty.
Dawaj, jedziemy w drugi jeszcze. Nie, ty już nie mogę.
<laughs> Ja spadłem z budynku w ogóle.
Co, byś mnie teraz gonił? Na pieszo? Dawaj, przejeżdżamy.
Nie.
Ostatnia prosta. Skąd ty w ogóle do mnie walisz?
Dawaj. O ty.
Ej, to wytrzymałe auto jest, powiem ci szczerze.
No nie.
Jestem zdziwiony.
Czekaj.
Ojejku, zaczęło się w ogóle... Na, na grubo widzę.
Chodź to. No oczywiście, że tak.
Ja nie wychodzę. Nie trafisz mnie. Haha, nic mi nie jest w ogóle.
Ej, ty, co jest? Ci zaraz pokażę, chłopie.
Totalnie nic mi... O, teraz trafiłeś, dobra.
Dobra, proszę bardzo.
Teraz ci się udało jednak.
Dobra, teraz kasuj ten śmieszny pojazd.
E, ale całkiem, całkiem wytrzymały pojazd, jestem zdziwiony.
No nie, dobra, teraz biorę kolejny pojazd, też y, limuzynę.
Był całkiem spoko. Dobra.
<clears throat> Proszę bardzo.
E, ja się może ustawię w tym miejscu teraz.
Dobra, gotowy?
Czekaj, tylko brońkę zmienię. Dobra.
Uwaga.
Czym ty jedziesz? O, taki wiesz, taki kurde w stylu amerykańskim.
Tak, dokładnie.
Światełka mu się świecą.
Proszę bardzo.
Ej, to jest w ogóle kuloodporne chyba.
No właśnie zastanawiam, ja mam nadzieję. <laughs>
Nawet ci nie mogę lusterka urwać.
O, chłopie.
Z czego oni to zrobili?
Nie mam żadnego pojęcia, ale chyba z klocków.
Ej, to jest nie fair w ogóle.
To jest typowa limuzyna prezydencka.
Prezydencka.
Dzień dobry pan... O, fani leżą.
Czemu po fanach jeździsz?
No bo leżą na ulicy, rozsmarowałeś ich.
Ej, czemu nie mogę tego nawet... Co, co...
Patrz, to jest normalnie niezniszczalne, nie?
Co to jest za auto w ogóle? Kurde, muszę się przejść...
Patrz, lajtowo, lajtowo.
Muszę się na, na drugie miejsce przenieść. Dobra.
Proszę bardzo.
Nawet ci nie mogę opon przestrzelić.
No to... No przestrzeliłeś mi teraz oponę.
A, teraz, teraz się udało dopiero.
No widzisz, proszę.
<laughs>
<laughs>
Ale na R P G nie działa jednak.
Ojejku, nie mogę się zatrzymać teraz.
Na R P G nie działa jednak.
O.
Jeden R P G po, po użytkowniku.
O nie.
Niestety.
No nie, ale zobacz, czekaj, no dawaj, wal jeszcze w niego R P G.
No właśnie strzelam, ale tak trochę powiem ci... Oj, pff, umarłem.
Kurczę. <laughs> Spadł z budynku normalnie. Nie, ale dość wytrzymały, wytrzymały ten pojazd, trzeba przyznać.
No trochę... Tak, wytrzymałe, no. Jest całkiem fajne.
Masz coś jeszcze, czy nie?
Ej, tak, mam jeszcze jedną, no.
Dobra, super, no to już tutaj ten kasuję.
Mam jeszcze jedną, yy, ostatnią limuzynkę, chyba taką największą, tak mi się wydaje.
A, poczekaj, muszę.
Przynajmniej wy wyglądała całkiem przyjemnie.
Dobra.
Zobaczymy, jak będzie ten, jak będzie w prowadzeniu i jeżdżeniu.
Mówisz, przyjemnie wyglądała? No dobrze.
No. Dobra.
Dobra, ja jestem gotowy.
Ja tylko włączę światełka i ciśniemy.
Dobra.
Dobra, mamy to, jadę.
Gotowy? Dobra, proszę bardzo.
Oczywiście.
Uuu, Hummer!
Tak. Humerot.
Oh. Kurczę, normalnie widzę też jakiś taki opancerzony trochę.
O nie, szybkę mi rozwaliłeś.
Oh.
Ej, nawet wytrzymałem to jeszcze póki co.
No, nawet tak.
Póki co jeszcze wytrzymałem, mi się podoba.
Czekaj, zaraz tutaj.
Duży, duży zakręt. I tam fani leżą, o nie. O nie, chyba opona mi padła.
Chyba ci opony muszę porobić. Za szybko ciśniesz.
Chyba... O kurde. Ej, trafiłeś mi...
W silnik ci, w silnik ci trafiłem?
Silnik mi wyskoczył.
O stary.
O nie, nie mogę się ruszyć.
<laughs> Dobra, próbujemy teraz rozmontować ten pojazd. Ja tego się nie spodziewałem, ty z tyłu silnik masz, wiesz o tym? No z tyłu był.
Z tyłu?
No, no bo ja, ja do tyłu strzelałem.
A faktycznie, no. Kurde.
Kurczę. Dobra.
Ale to jak to przystało na prawdziwą gwiazdę rocka, idziemy go za załatwić.
<laughs> O!
<laughs> Prawdziwa gwiazda rocka nie boi się takich. O nie!
Zeskoczyłem z budynku.
Taki kamikadze, kamikadze z ciebie.
Tak jest. Dobra, ja mam jeszcze jeden pojazd, jakbyś chciał.
Dobra, to ja jestem przygotowany. Czekaj, już sobie tylko zrespię sobie ten pojazd sobie anuluję.
Tak? Dobra, no to dobra, idź, idź tam, idź tam sobie.
Tylko muszę go usunąć.
Proszę bardzo, ustaw się. Mam teraz taki naprawdę pojazd, taki...
Sekunda, sekunda, tylko... Wypasiony.
E, tak.
Passenger custom.
Osta-, osta-, ostat-, ostateczna ostateczność.
Dobra, spoko. E, to czekaj, tylko idę sobie na dach jeszcze na szybkości. E, na dachu się ustawię, może na tym dachu jednak.
Dobra.
Pyk, pyk, pyk. E, zmiana brońki na A W P.
Gotowy?
E, tak, jestem gotowy. Możesz wjeżdżać.
No to jadę.
Polowanie na... Co ty masz za auto? Jak to laguje? O kurde.
Proszę bardzo.
Ale to ma lagi. Okrutne, powiem ci szczerze.
<laughs> Dobra, no, trochę je uszkadzasz, trzeba przyznać.
No tak widzę, że troszeczkę strzelam w nie jeszcze. Jak to ciśnie w ogóle?
Dobra, jedziemy do końca.
Trzeba to odstrzelić z góry jeszcze.
<laughs> Tak, mówisz? Poczekaj, poczekaj. I patrz, czekaj, no jedną rzecz tylko muszę zrobić.
Co musisz zrobić?
E, załóżmy, że mam drugiego kierowcę, który właśnie zaraz wsiądzie, poczekaj.
No.
Tylko ja muszę niestety się prze przerzucić sam. Pyk.
Ty, co ty masz za działo? O nie! Co ten do mnie strzela? E, Paweł, Paweł, nara.
<laughs>
Ze snajperem nie wygrasz.
No wiesz ty co?
Ale fajne, fajne, fajne autko.
Dobra, ale... A wiesz co, ustaw się przede mną jeszcze.
Dobra, lecę.
Ustaw się jeszcze przede mną, jak możesz.
Ui.
E, dobra. Okej, ja sobie naprawię tylko auto.
Jestem. Dobra.
Poczekaj, no stój w miejscu, stój w miejscu, poczekaj, tu odpalę te lampki.
A to w miejscu mam stać. Dobra.
Tak, tak, no.
Ty <gasps> masz z przodu w ogóle amunicję. To jest prawdziwe auto na miarę Jamesa Bonda, ewidentnie.
Tak jest. Ugh. Patrz, co się stało!
Rozwaliłem ci dach w ogóle cały.
Stary, co się... Jakim cudem?
I to jednym, jednym strzałem.
Cały dach odpadł. On był na, na, na rzep, on na, rzep, na rzep był w jednym miejscu przyczepiony.
Tak. Na ślinę bym się trzymał, wiesz?
No chyba tak. Dobra, tym symbolicznym akcentem uciekamy. Kończymy.
Chyba nie za, nie za bardzo.
Co?
Ty się rozpadłeś w ogóle u mnie. Chyba się rozpadłeś.
Okej.
Tak mi się wydaje, no.
Nie, jadę dalej. Co prawda, <laughs> patrz na moje auto.
Gdzie ty w ogóle jesteś?
<laughs> Ale jadę na lotnisko.
A tu jesteś, dobra. O nie! Nie uciekniesz!
Uciekam na lotnisko. Mam tylko trzy kółka i w sumie bardzo ograniczone auto.
O nie, nie trafiłem cię.
Jest bardzo ograniczone. <laughs> A co tam robi? O nie!
Gdzie jedziesz? Stój!
No po helikopter jadę!
No nie! Dobra.
Co dobra? Gdzie dobra? Dobra, tym symbolicznym akcentem kończymy. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się, hejos!
Na razie się ma, cześć! Nie strzelaj do mnie! Nie strzelaj do mnie! Kurde, nie trafiłem go jeszcze.
Jak blisko.
O nie, wziął coś lepszego. Czemu tak wysoko?
Aaaa!
Wysoko to leci! O nie! Za wysoko, za nisko teraz. Kurde, nie, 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 Paweł, Paweł, nie!
Dawaj! Dawaj!
Kurde.
Dobra, obroniłem się.
Dobra, niech będzie. <laughs> Na razie się ma.
Co?
No nie strzelaj do mnie!
Aaaa.
Nie trafiłem? Nie trafiłem jeszcze go. Co to jest za celowanie tutaj upośledzone jakieś? O, znowu nie trafiłem, kurde.
Aaaa!
Czemu ten R P G nie może mieć normalnego celowania? O, o, o!
Jezu.
No! Ja jestem nieśmiertelny.
O nie, nie, nie!
Nieśmiertelny. O, coś odpadło z auta.
Jezu. O, ty świniaczku normalnie.
Podchodzimy bliżej, podchodzimy. O nie. Jestem nieśmiertelny, mówiłem. Nieśmiertelny! O, <laughs> dobra. Na razie się ma.
O nie. O.